Cześć. Dziś pokażemy Wam, jak tu była trasa, że jechaliśmy. Że patrzcie. Tu zaczynaliśmy, jechaliśmy tu, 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 tu i tu już się skończyła nasza trasa. I się ścigaliśmy z chłopakami, że jeden walnął rowerem w barierki.
Trochę wycedził, ale nic mu się nie stało.
No.
A czym chłopacy jechali?
Rowerami.
A my czym jechaliśmy?
Hulajnogą.
Jaką?
Elektryczną.
I robiliśmy wyścigi trochę, co?
Mhm.
My sobie pod górkę podjechaliśmy hulajką elektryczną, a chłopacy twardo pchali rowery pod górę, prawda? A później w dół.
Ciekawe, na której tu walną, na której po prostu walną.
Co, bo tu się odbija.
Chyba na tej.
No bo my zaczynaliśmy tutaj, paluchem pokażę, tu zaczynaliśmy. To był pierwszy zakręt, tutaj ładnie widać, jak chłopacy będzie widać, jak jadą. Tutaj hamował ostro, ostro, ostro. Tu i chyba wycedził tu, albo na tym, chyba na tym zakręcie tutaj wycedził w barierki. A później jechał dalej, prawda?
Mhm.
Jego kolega wygrał wyścig z nami.
Patrzcie.
Teraz przybliżyłeś tu, wiesz, tutaj już całkowicie. O. Takie są zyksaki, to jest Bydgoszczy na Wzgórzu Wolności.
Pokażemy te zygzaki.
To jest trasa uniwersytecka.
Tu jechaliśmy. O, patrzcie, tu jest ta droga właśnie. Jechaliśmy tędy, jeden pojechał tu i tutaj stanął, wygrał, że ten.
Kto wygrał?
Chłopak z plecakiem.
Fajnie się bawiłeś?
Ale wysadził barierki, no.
A jeden wysadził w barierki, ale nic mu się nie stało, to najważniejsze. Dobrze się bawiliśmy. I to jest ważne, nie chodzi też o to, kto wygrał, tylko jak się bawiliśmy, czy było fajnie, prawda? Tak, Tymon?
No.
Coś jeszcze chciałbyś powiedzieć?
Nie wiem.
Okej. Dobra, znaleźliśmy tu ziomeczka, będziemy się ścigać. Ale nie glebniesz się?
Co?
Nie glebniesz się? Dobra. Możemy na YouTubka później wrzucić nagranie?
Dobra.
Ścigasz się też? Dawaj, spróbujemy. Najwyżej damy wam wygrać przecież, nie? Żartowałem. <laughs> Kto nas startuje?
Ty. Nie. Tak,
To ja. Przygotowani do startu? Start! Ale poszli ładnie chłopacy. A ja też od razu gaz wcisnąłem.
Czemu?
<laughs> O! Nic ci nie jest? Jedziemy dalej! Ale ładnie poszedł, co? Zobacz, tamten chłopak wygrał. No ładnie, wygrałeś. <laughs>
Я врізався. О.
Gratulacje. Dzięki za wyścig, na razie.